Mały pierdolony milimetr.
Mi walka z Bandurą, no nic nie daje, nic. Jeżeli ja chcę iść po pas w siedem siedem, no to, to nic mi nie daje ta walka.
Kurde, mnie ogólnie strasznie to dziwi, kiedy zawodnicy freak fightowych federacji mówią, że dana walka nic im nie daje. No ale kurwa, na litość boską, w gruncie rzeczy to wszyscy tutaj walczycie, czy walczymy po to, żeby a. zarobić pieniądze, b. zwiększyć popularność, czyli de facto zarobić pieniądze, bo zwiększona popularność równa się w dużym uproszczeniu więcej pieniędzy.
Widz przesyła dwa złote.
Fajnie, że to jest właśnie walka w małych rękawicach, bo gdyby były to duże rękawice, to totalnie mi się tylko oglądać nie chciało, a uważam, że w małych rękawicach ma ogromny potencjał i faktycznie może to być jedna z lepszych walk na gali, z tego tytułu, że obydwoje panowie mają, no bądź co bądź, duże doświadczenie pięściarskie na to wychodzi, no bo kickboxing w sumie jest jakoś tam w miarę zbliżony do tego, do tego boksu, a jeżeli chodzi o Bandurę, to jak się okazuje, trochę tego boksu gdzieś tam przetrenował, więc myślę, że będzie to miłe widowisko, mam nadzieję, że skończy się przed czasem, bo chyba takie się ogląda najciekawiej. Natomiast muszę wam powiedzieć, że no ja mam już tak, że gdzieś tam dla mnie kolejny Fame nie jest jakimś takim wydarzeniem, które jest nasycone emocjami, tylko dla mnie kolejny Fame jest takim kolejnym wydarzeniem, które trzeba obejrzeć. Ja już trochę zauważyłem, że zacząłem traktować Fame jak taki serial, który jakoś, którym jakoś nie jestem turbo zafascynowany, ale z racji jakiegoś sentymentu i tej ciągłości wydarzeń go oglądam. Kiedyś wydawało się, że część ludzi nigdy nie zawalczy, tak dzisiaj gdyby ogłoszono Blowka, to nikt by nie był zdziwiony, że Blowek się bije, nie? Już nie ma takiej osoby, która coś by powiedział, wow, nie spodziewałem się, że on wystartuje. Teraz już się każdego można spodziewać. Nie wiem, dziwi mnie generalnie myślenie Alana, bo z jednej strony mówi, że walka z Bandurą niczego mu nie daje, ale chyba tu chodziło może o wagę, bo on chce siedem siedem ten pas mieć. Tylko czy Alan ma wygrane walki, ma, żeby pas siedem siedem dostać, to chyba kurwa długa droga przed nim. Ja pierdolę! Dobra, kurwa widzowie, jakiego ten typ ma kurwa farta, jakiego on ma farta. Główkę mu kurwa wyjął, jedną setkę mu wyjął, tu poprzeka poleciała, kurwa. No to jest najgorsze. Mnie najbardziej frustruje, kiedy ktoś gra gorzej ode mnie, kurwa, i strzela. Mhm, lepiej gra. Chuj, że miałem kurwa dwadzieścia akcji więcej od niego. Poprzeczki kurwa leciały i magicznie mu wyjmował główki kurwa z rożnych. Co ty pierdolisz? Kurwa, jak mi by taka muzyka leciała, tak szczerze też bym chciał ją kurwa wyłączyć.
Patrzcie to.
Bo wiecie, w czystej teorii, jak siedzicie w więzieniu się nudzicie, to fajnie, że muzyka w tle leci, bo macie chociaż kurwa co robić, możecie czegoś posłuchać. Ale jak takie gówno leci z głośników. A ja jestem ciekaw, czy kamerzysta jest wkurwiony, że Friz gdzieś tam zapożyczył jego pomysł, bo pamiętam, jak kamerzysta kiedyś właśnie komunikował, że mm, chciałby zrobić streama takiego przedłużanego, w którym siedziałby w więzieniu, żeby ludzie mogli go ukarać za to, jakim człowiekiem niby złym jest. Coś w tym stylu. A swoją drogą, to co by nie ujdzie kamerzyście, to uważam, że internetowo ma całkiem niezłe pomysły. Masz jest tu jego Instagram podany? Chyba nie ma. Wszyscy ekipowicze. O kurde, patrzcie! Nadal Marcysia i Trąba są na liście chyba. Kurwa, ekipa się powiększa, ekipa to rodzina. Tutaj można powiedzieć, że jest taka hierarchia ważności ekipowiczy. Na pierwszym miejscu wiadomo Weronika, by far. Później jest kanał Genzi.
Tu mamy Genzi. Potem mamy tą oryginalną ekipę.
Widzowie, a nawet w różnej wyspie są zwierzęta, pająki i kraby.
Nikodem, bo ty chciałeś pamiątkę z Warszawy, tak?
Chciałeś.
No tak.
To ja ci książkę kupię, chodź tu sobie wybierzemy książkę. Wybierz sobie jakąś książkę. Którą by?
Ja przecież nie umiem czytać.
No to no się nauczysz, wybierz sobie, będziesz miał na pamiątkę. Nie chcesz?
<laughs>
To chciałeś na Pokémon Feście.
Takiej pamiątki nie chcesz?
A to nawet urocze było. <laughs> Ja przecież nie umiem czytać. <laughs>
Lecimy na Ibizy zaraz, nie wiadomo jakim samolotem.
A daj
Sandra? Dawaj, jęknij.
I ta pani jak patrzy. <laughs> Sobie myśli, o kurwa, ale masz faceta. <laughs>
Przestań.
Czemu? Wstyd ci?
Tak. Wstyd.
Kiedyś jak byłem dzieckiem, to nie wiedziałem, kim będę i zastanawiałem się, kim zostanę. Ale kurwa w życiu nie spodziewałem się, że zostanę nikim. Chyba przez to, że mało spałem, po prostu mam taki dzisiaj dzień rozkmin. Twój jedyny zawód to zawód dla rodziców, mam podobnie. Tylko ja kupiłem milczenie rodziców, dając im trochę pieniędzy, które zarobiłem. By tak było im mniej wstyd, że tak chociaż wiesz. No. Mhm. <laughs> I, I napis kurwa w komentarzu, chyba bardziej zmotywować do niespuszczania wody. <laughs> Kurwa, wstyd przyznać, ale ja często jak leję w nocy, to wody nie spuszczam, bo mi się nie chce. <laughs> Potem się taka robi, kurwa, oranżada i śmierdzi rano. <laughs> Nie, żartowałem, nie robię tak. Szukam dziewczyny.
Yes, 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 yes. More, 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 more. All right. That is good.
<laughs> Dobra, to jest zabawne. <laughs> Kurwa, zrobiłbym tak komuś.
Jest dobrze, masz włączony mikrofon.
Świat schodzi na psy, razem z nim ty wierzysz mi i policzone są twoje dni. Wiesz, jak jest, tu chodzi o moją troskę.
<laughs> Nie wierzę, że chłop magika napierdala. <laughs> O kurwa.
Historia jest taka, jak piłem i ćpałem, to niestety, słuchajcie, no ogromne, e, e, astronomiczne sumy na to szły.
A to widziałem.
Jak już byłem w takich długich ciągach, to po prostu wszystko przerąbywałem. Nie miałem co jeść, nieraz spałem na klatkach, no była tragedia, powiem wam. Już byłem takim żulem, że to się w pale nie mieści. Dlatego też między innymi dzisiaj, jak dostałem drugie życie, jestem trzeźwy, to się czuję w obowiązku dzielenia się tym.
Kurde, ale w gruncie rzeczy można podobnie powiedzieć o każdym nałogu. Narkotyki, e, nie wiem, hazard, seks. Myślę, że to też są takie rzeczy, które jak się od nich uzależnisz, to są, e, są przejebane, no.
Aha, okej. W ten sposób.
<laughs> Ty, nigdy nie pomyślałem, żeby tak zrobić. <laughs> To też zabawne. Ale no, rachunki bez kitu muszą mieć, coś jest zapisane. To niemożliwe, że ten.
Jestem w szpitalu, w szpitalu, psychik, psychik. On zamknęli mnie, bo jestem biczą. Biczą, biczą, siczą. A ty jesteś biczą? Chcesz być zamknięty w szpitalu?
O kurwa. Co to kurwa jest? Nie, serio, co to jest?
Jestem w szpitalu, w szpitalu, psychik, psychik. On zamknęli mnie, bo jestem biczą. Biczą, biczą, siczą. A ty jesteś biczą? Chcesz być zamknięty w szpitalu?
<laughs> Co jest?
Kochani, środa, dzień loda, dzisiaj o dziewiętnastej, bitwa z Magix, o smar- wysmarowanie sobie twarzy lodem białym czy czekoladowym. Jaki chłopcy wolicie? Zapraszam. Bitwa dziewiętnasta z Magix. Jedna runda. Zapraszam. Będzie
<laughs> Kurwa mać! Co to kurwa jest? Ja chcę jeszcze raz go spotkać kiedyś. Na tych TikTokach, ja go nie panuję. Kurwa mamo, no. Zanim powiesz mamie, że w internecie można zarabiać. <laughs>
Tell us something your mum doesn't know. Yeah.
Kurwa, widziałem to kiedyś, a i tak się zaskoczyłem i rozbawiłem. <laughs>
No. Yeah.